Rzadki rocznik półtalara Stanisława Augusta Poniatowskiego, rocznik tysiąc siedemset osiemdziesiąty czwarty. Solidny egzemplarz oceniony przez nas na stan drugi, detalistycznie absolutnie trzyma stan drugi, strona z herbem, z mocnym lustrem. Tu praktycznie większych śladów obiegu nie mamy. Proszę spojrzeć, jest to egzemplarz wybity świeżym stemplem, jak pięknie odcina się relief od tła. Także ta strona naprawdę piękna. Strona portretowa już troszkę słabsza, wyraźniejsze wytarcie na szyi oraz na policzku, aczkolwiek też jest to moneta z bardzo świeżym lustrem, detalistycznie ładna, także prawie mi wypadła, aczkolwiek na szczęście udało mi się utrzymać w dłoniach. Nie będziemy powtarzać tego filmu. Większość naszych filmów jest, proszę Państwa, generalnie spontaniczna. Mówimy to, co myślimy, także nie będziemy edytować tego filmu, jeszcze raz go nakręcać, szkoda czasu. To, co chcieliśmy, to żeśmy tutaj przekazali Państwu na tym filmie. Solidny, ładny, względnie rzadki półtalar S A P, rocznik tysiąc siedemset osiemdziesiąty czwarty.